Man, the lights on that thing are crazy.
Ja pierd... Co to jest? O, chyba jakiś zbugowany egzemplarz gry ściągnąłem. Attention. Switch is broken. Has to be held in place. Park services notified.
Leaving the Carnation Rock Trail.
Carnation Rock Trail.
What should I do?
Prosto idź. Take the left path. Left.
All right. Run. Now.
Słucham? Run now? Co jest? Czemu się głos zmieni? Co jest? Run now? Ale ja nie mam gdzie nawet biec.
Hello?
No.
Hello?
Czemu ja nie mogę?
See you soon.
On do mnie mówi? Aha, na przycisk.
Are you watching the lake?
Czy patrzę na jezioro? A! Oczy! Widziałem.
Why did I think hiking would be fun?
Oho. Ja będę musiał te flut światła zaświecać, żeby potwora przestraszyć stąd, dobrze mówię? Dobra, on jest tu. I teraz co? Musi iść w okolice, jestem Tower 4. Czyli, aha, niedźwiadek! A, to nie może iść w okolice niedźwiadka, bo go zagryzą. Czyli musi iść teraz w stronę Coal Town Trail. No nie.
Hello?
No.
Hello? Is anyone there?
O, to nie jest on. O.
You're going to die out here. Over.
<laughs> Nic nie będzie mówione. Tu. Nie rozumiem, czat.
Tower 4, this is Tower 2.
Tak, jestem Tower 4.
Hourly radio check.
Czemu mnie bejtował?
Over.
Spermabanowałbym go, jakbym mógł. Jakbym pamiętał jego nick.
You there, buddy?
Czyli jak będę widział oczy i będę wiedział, gdzie są, to będę wiedział, że tędy mam go nie prowadzić. Aha. Czyli muszę patrzeć, gdzie jest potwór, żeby wiedzieć, gdzie go nie prowadzić. Za drugim razem to przyszedłeś? No to jesteś wciąż gorszy ode mnie, bo ja za pierwszym razem to przyszedłem. Tylko na streamie.
Yeah, that thing that was chasing me? I think it ran off. Man, the lights on that thing are crazy bright, you know that?
Ja pierd...
Thank you.
Nie wiem, co się dzieje, zgubiłem go. Nie, czat, chyba odpuścimy tą grę. Już ja mówię, przyszedłem to za pierwszym razem, ale to na streamie, nie, niepotrzebnie. To jest na streamie do przechodzenia.
So, maybe you want to level with me?
Potwór jak nic.
Is this your idea of a prank? 'Cause, you know, I get it. Haha, let's all have a good laugh at the lost guy. But, okay.
Dwójka, dwójeczkę, co?
That's not fair. Maybe. Alright. Good, good. That's... Are you going to save him?
I ja, czajcie, że ja wtedy, jak po tym, co od razu usłyszałem, zaświeciłem światło, uczę się na błędach. Teraz już <laughs> tego nie zrobię, bo wiem, że to potwór, ale muszę się nieskromnie przyznać, że to zrobiłem.
Hello?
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 Is anyone there?
O!
You're going to die out here.
Panie kolego. Potwór. O! Czat! Graliśmy razem teraz. Te same decyzje podejmowaliśmy. Chyba że przeszliśmy grę i to jest koniec. Czat, gramy w to razem. Pyta się, gdzie jest. Musimy włączyć mu światła teraz za pierwszym razem. Włączamy mu światła? Nie włączamy. Dobra, nie włączamy mu świateł. Resume. Kolejne. Klikamy, że mu włączymy, a nie włączamy, czy nie klikamy i nie robimy nic? Nie rób nic. Nie klikaj. Okej. A, czekasz tam, co? <clears throat> Chociaż wydaje mi się, czat, że pierwszym razem powinniśmy kliknąć. Chryste, panie. Ale on chyba czeka na odpowiedź, czat. Jak tam, czat? I teraz sobie zamieńcie rolę. Wy nie siedzicie przed komputerami u siebie, tylko siedzicie na streamie, patrzą na was ludzie, nie zapaliliście światła. Kurwa! 10 IQ! <laughs> Osoba, która zaczyna grać w tą grę, nie wie w ogóle, że są dwie różne osoby, że jest potwór z ludzkim głosem i że jest prawdziwy ziomek. Więc pierwsze pytanie nie będzie trollowe i to na pewno będzie nasz ziomek, bo potem gra daje nam do zrozumienia, że są dwie różne osoby. Fajnie kombinujesz, szkoda, że to nie zadziała.
I think I see a lake and a cave.
Słyszeliście, jaki przester był? Jak cave. A to przez radio, dobra. To jest jeleń, raczej nie potwór.
Alright. Looks like another fork in the road.
Potwór! Takie all right, jakby leżał na kanapie i piwerko sączył, oglądając Cracovia Wisła mecz. Potwór jak nic. Potwór jest tutaj, w kopalni.
A nie może być tak, że potwór wybiera drogę na odwrót tego, co mówisz?
Może być taki, może być <laughs> równie tu dobrze <laughs> mnóstwo takich możliwości. No ale co zrobisz? No muszę się przekonać, wybierając różne opcje. To, gdzie widzę ślepia, to jest dokładnie to miejsce. Widzicie? A, wy nie widzicie mojego palca. To jest tutaj. Musisz patrzeć, nie patrz, musisz patrzeć, nie patrz, patrz jednym okiem. <laughs> Dobra, cicho.
Alright. Looks like another fork in the road.
Mhm.
Any advice?
Jak ja mogłem się dać na to nabrać? Przecież po tonie głosu słychać, typ jest zbyt Aha, zadawałem wam pytanie, dlaczego jest taki głos spokojny i że to jest potwór według mnie. A wy, że do drogi dotarł <laughs> albo bo się uspokoił.
Kurwa Gucio, ile ty masz lat? 12 czy cowe kurwa, skończ się czatu pytać i użyj mózgu czasami, bo potem maja z ciebie bekę, bo 5 dni WTTG przechodzisz, bo sam mózgu nie używasz.
Thank you!
Oho.
Boże, jaka ta gra jest nienormalna. Ale to jest aż dziwne, mówicie, że to jest jedno z zakończeń. Są jeszcze inne zakończenia, to jest jedno z czterech, tak? Powiem wam tak, no jakby dopracowali tą grę, znaczy dopracowali, jakby sprawili, że ta gra trochę będzie dłuższa, dorobili coś do tej gry, to no, gierka byłaby fajna, ale tak to chyba no trochę zbyt, powiedzmy, taka uboga jest. Fajna, ale no zbyt, zbyt krótka, o, w ten sposób. Ale to gra robiona w 48 godzin na konkurs? Naprawdę? Lul. FX Fanatic, ta z kolegami zrobiliśmy na konkurs informatyczny w gimnazjum. A, no to spoko, spoko wam wyszło, Fanatyk. Szczere gratulacje, bo wydaje mi się, że lepszej bym nie zrobił.
See, I don't know you at all, but I'm 'bout it. If you 'bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm 'bout it. If you 'bout it.
Ajajaj!